Cześć, jestem Gabi i swoim projektem chciałabym powalczyć trochę z uprzedzeniami. Nie muszę tłumaczyć, że są bardzo negatywnym zjawiskiem w naszym świecie, że wkoło jest ich naprawdę bardzo dużo, a przede wszystkim, że bardzo utrudniają nam kontakty z osobami, które mogłyby się okazać naprawdę wartościowymi ludźmi. Chciałabym zorganizować spotkania, które pozwoliłyby osobom na poznanie się, na to, żeby pozbyły się swoich uprzedzeń, żeby mogły zweryfikować przede wszystkim stereotypy, jakie wcześniej nimi kierowały. Wydaje mi się, że fajnym sposobem na poznanie się jest realizowanie wspólnych zadań, na przykład upieczenie wspólnie ciasta. I nie chciałabym się skupiać tutaj tylko na uprzedzeniach dotyczących pochodzenia, wyznania czy orientacji seksualnej, ale także na takich, które są bliższe nam, na przykład jeżeli chodzi o wygląd. Chciałabym, żeby czyjaś babcia upiekła ciasto na przykład z wytatuowanym mężczyzną z Wrocławia, żeby mogli się poznać i przestali się siebie bać, przestali się siebie obawiać i żeby tak naprawdę mogli zobaczyć, że są przecież fajnymi ludźmi. Wydaje mi się, że fajną opcją byłoby też to, gdybyśmy nagrywali i rejestrowali te spotkania, żeby później odbywały się wywiady, żeby każdy się wypowiedział, co wyniósł z tego spotkania, co się zmieniło w jego postrzeganiu danej grupy osób, czy w ogóle nawet chociaż jednej osoby. To już będzie bardzo dużo. Myślę, że mógłby powstać z tego całkiem fajny dokument. Jeżeli chciałbyś wziąć udział w takim spotkaniu, albo może masz jakąś wizję dotyczącą tego projektu, albo chciałbyś po prostu do mnie dołączyć i pomóc mi organizować takie spotkania, przyjdź jutro do trzeciego sektoru na spotkanie Fundacji Impossible. Czekamy na Ciebie o 17:00.